Witajcie na kanale Zagadki Logiczne z Einsteinem. Przygotujcie swoje umysły na prawdziwą rozgrzewkę. Zaczynamy. Zaczynamy. Mam głowę i ogon, ale nie mam ciała. Kim jestem? Książka, wąż, moneta. Gratulacje, przyjacielu. Na pewno ci się udało. Gratulacje, przyjacielu. Twoje szare komórki pracują doskonale. A oto twoja nagroda. Fascynująca ciekawostka. Pierwsze monety w dzisiejszym rozumieniu pojawiły się w VII wieku przed naszą erą na terenie starożytnej Lidii, obecna Turcja. Były one zrobione z elektrum, naturalnego stopu złota i srebra. Na monetach tych znajdowały się wizerunki zwierząt, a ich celem było ułatwienie handlu. Dzięki temu, zamiast wymieniać się towarami, ludzie mogli płacić pieniądzem.